W poprzednim odcinku pojawiliśmy się na zjeździe chórów męskich zorganizowanym z okazji setnych urodzin chóru Moniuszko. Nie zabrakło kulturalnych wrażeń i emocji. Dziś mamy kolejną niespodziankę związaną z jubileuszem żnińskich śpiewaków. W Muzeum Ziemi Pałuckiej w Żninie nastąpiło otwarcie wystawy poświęconej bogatej historii chóru Moniuszko. Na uroczystość przybyli przedstawiciele władz, organizacji i zaproszeni goście. Swoją obecnością zaszczycił nawet profesor muzyki Kazimierz Piwkowski. Mistrz podkreślał walory artystyczne żnińskiego zespołu i życzył Moniuszko kolejnych 100 lat.
Przyszłam do Żnina tutaj w roku 89. Był tutaj chór, ten właśnie, no i ktoś szukał, żeby ktoś się nim zajął. No i tak się stało, że ja przyszłam i jestem już 20. rok w chórze Moniuszko.
Szeroki las, głęboki jar, dookoła ciemny gaj, dookoła ciemny gaj.
Bardzo ważne jest to, że nasz chór wciąż śpiewa, wciąż trwa i jeszcze bardzo ważną rzeczą w tym naszym chórze jest to, że mamy młodych ludzi, którzy mają zapał do śpiewu.
Wąż, dookoła las, dookoła gaj, cudowny wiosny czas.
W tym roku bardzo dużo koncertów, myślę, że 15 to już było. Jeszcze 3 takie wielkie są przed nami. W Lubostroniu jeden, w Mogilnie drugi i w Żninie jeszcze też taki jeden duży koncert w grudniu.
Chór ma już 100 lat, a w naszym chórze no, nikt 100 lat nie ma. Myślę, że to dla nich jest ważne tak samo jak i dla mnie i dla całego Żnina. No, bardzo się cieszą, że mogą po prostu śpiewać w takim pięknym roku stulecia.
A w samej galerii pojawiły się zdjęcia, plakaty, puchary i inne pamiątki, które przez dziesiątki lat działalności zbierali członkowie chóru oraz te, które dotychczas znajdowały się tylko w siedzibie chóru Moniuszko. Warto dodać, że wystawę można oglądać w Muzeum Ziemi Pałuckiej w dni powszednie od godziny 9 do 17, a w sobotę i niedzielę od 9 do 15. Zapraszamy.